Jesteśmy w Warszawie na 14. edycji konferencji PLNOG. Moim gościem jest Maciej Lelusz z firmy inleo. Witaj, Maćku.
Witam serdecznie.
Maćku, powiedz proszę, czym się dokładnie zajmuje Twoja firma?
Jesteśmy firmą konsultingową, która pomaga klientom w budowaniu data center. Zajmujemy się całym stackiem technologicznym, od kwestii fizycznych po kwestie software'owe, konfiguracji tego, automatyzacji. No, próbujemy pomóc klientom w zbudowaniu ich chmury albo przeniesieniu ich aplikacji już w chmury istniejące.
A czy skupiacie się na polskich firmach?
Tak. Polski rynek przede wszystkim. No, zdarzają nam się kontrakty z Europą Zachodnią, natomiast nie jest tego tak dużo jak tematów z Polski.
A gdybyś miał określić jakieś największe wyzwania, które czekają Twoją firmę, czy w ogóle branżę data center, co byś powiedział?
Ja myślę, że zderzenie się tego świata stricte serwerowego ze światem sieciowym, to co już widać od kilku i też edycji PLNOG-a i od kilku lat, to że świat data center, czyli świat tego w zasadzie computingu, miesza się z światem sieciowym, z storage'em, to staje się jedną gałęzią i to trochę nas czeka, mam wrażenie, w najbliższych latach, czyli ta konsolidacja odpowiedzialności w jeden zespół i zniszczenie księstw, tak? Czyli kończą się księstwa, w których mamy taką sytuację, że jeden zespół nienawidzi drugiego, nie rozmawiają ze sobą, rozmawiają przez system obiegu dokumentów albo coś takiego. Natomiast myślę, że to będzie wyzwaniem dla data center, dla rynku data center w najbliższych latach.
A czy myślisz, że takie konferencje jak na przykład PLNOG pomagają jakby w usprawnieniu tego procesu?
Tak, pokazują każdy z aspektów z perspektywy danej osoby, danego działu. I widać, że te działy coraz bliżej są siebie, bo jak kiedyś PLNOG skupiał się głównie na sieciach, tak teraz widać, że kolejne ścieżki pojawiają się, które zaczepiają o SDN, zaczepiają o wirtualizację sieci, wirtualizację funkcji sieciowych. Nagle okazuje się, że słowo wirtualizacja się pojawia, która implikuje serwery, implikuje same data center.
Jesteś współorganizatorem nowej konferencji infraxstructure. Do kogo jest skierowana ta konferencja i czego będzie dotyczyła?
Przede wszystkim bardzo przyjemnie być współorganizatorem takiej konferencji, dlatego że mamy wrażenie jako firma i patrząc na polski rynek, to się potwierdza, że takiej konferencji nie było. Były konferencje sieciowe, były konferencje takie jak PLNOG, tak, była konferencja taka jak Atmosphere dla Content Delivery. No i brakowało konferencji, która łączyła te światy i pokazywała to od strony samego data center, bo ten rynek jakby skupia się cały technologiczny świat na rynku data center i przenoszą się tam wagi. Na przykład świat sieciowy przenosi swoje funkcje do data center. Coraz więcej się tu dzieje, coraz bardziej się ludzie tym interesują i nie mieli się gdzie pojawić w zasadzie.
No i to, myślę, będzie to miejsce, gdzie będą się spotykać specjaliści, żeby wymienić swoją wiedzę, no i też producenci, żeby pokazać rozwiązania, bo wiele rozwiązań już na styku sieci i data center jest skierowanych bardziej do data center. Ta waga się przenosi.
Gdybyś miał zachęcić uczestników infraxstructure do przyjścia, dlaczego warto przyjść? Co mogą wynieść z takiego spotkania?
Ja myślę, że jeżeli patrzą przez pryzmat PLNOG-a, myślę, że będzie podobny klimat przede wszystkim, czyli to, co chyba w PLNOG-u lubią wszyscy. Będzie dodatkowo bardzo dużo specjalistów, którzy będą dzielić się swoją wiedzą i to wiedzą z pola walki, tak? Będziemy mieli, tak, case'y, w zasadzie swoje własne projekty, doświadczenia wyniesione z własnej firmy, lepsze, gorsze. Miejmy nadzieję, że dużo będzie gorszych doświadczeń, dlatego żeby przestrzec ludzi przed pewnymi drogami, którymi już nie iść, tak? Lepiej się uczyć na cudzych błędach niż na swoich. Będziemy też mówić o nowych technologiach, o tym, co się pojawi na rynku i tak naprawdę o trendach, które się pojawiają i zaczynają dominować w świecie data center, czyli powiedzmy, uchylę rąbka tajemnicy, dużo będzie o hybrydowych chmurach, czyli połączeniu naszego data center z chmurą prywatną, tak? Będziemy mieli tematy związane z wirtualizacją sieci, będziemy mieli tematy związane z jakby całą konfiguracją stacka software'owego, czyli automatyzacją, poczynając od wirtualizatorów, przez systemy operacyjne, po chmurę właśnie. Czyli jak spiąć naszą infrastrukturę rozciągniętą do clouda prywatnego z naszą własną. Więc dużo ciekawych tematów, dużo fajnych ludzi. Widzę już, że sponsorzy też dopisują, więc będzie też dużo, myślę, ciekawych materiałów od sponsorów. No, choćby dlatego warto.
Właśnie, jesteś też członkiem Rady Programowej infraxstructure, odpowiadałeś za dobór prelegentów i tematów. Czy mógłbyś zdradzić kilka nazwisk, które się pojawią już w kwietniu w Warszawie?
Jak najbardziej tak. Co prawda jeszcze to dopinamy, natomiast na pewno będzie Wojtek Ehrenfeld, będzie Kamil Stawiarski. Myślę, że to są takie dwa nazwiska, które pokazują jakby rozstrzelenie tematyki. Wojtek będzie się zajmował chmurą hybrydową, tak? A Kamil z drugiej strony Oraclem, bazami danych, tematyką, która dla wielu z administratorów okazuje się bardzo często problematyczna. Myślę, że kolejne osoby zdradzimy już później, te przede wszystkim się pojawiają. Myślę jeszcze, że można wspomnieć o Łukaszu Kałużnym. To jest osoba, która pokaże nam data center z perspektywy Microsoftu, tak? Technologii Microsoftu, czyli pokaże nam, jak spiąć nasze data center, fizykę z chmurą za pomocą idei Cloud OS-a.
A czy w tym momencie skupiacie się na rynku polskim, czy są ambicje do wyjścia poza granice kraju?
Chcielibyśmy rozpocząć po polsku, zobaczyć, jakie jest zainteresowanie, poznać ludzi z tematyką, przyzwyczaić ich do nowej konferencji. Natomiast jak najbardziej chcielibyśmy przynajmniej tą naszą Europę Środkowo-Wschodnią skupić U nas w Warszawie, tak, dlaczego nie?
Okay. Infraxstructure odbędzie się 21 kwietnia w Warszawie.
Dokładnie tak.
Zapraszamy tam Państwa. Będziemy tam mieli okazję spotkać się z Maćkiem Leluszem, który był moim gościem. Dziękuję bardzo.
Dzięki piękne.